Ja tylko się wspinałem na basenie, na jakimś tam aquaparku.
Jak stawiasz nogi, to stawiasz na palcach, starasz się mieć proste ręce.
Ja się odciążałem wtedy.
Czyli tak, czyli robię po prostu ruch i ręka prosta, nie?
Dobra.
Podchodzę na nogach, no i cały czas widzisz proste ręce, nie? I ruch.
Mhm.
I teraz tak, zaczynasz stąd, nogi dajesz gdzie chcesz. I tak, z tego, tu,
Tutaj na ten niebieski, to jeszcze następny jest.
cyk. I na przykład wiesz, lewą ręką.
Ładnie. Dobra. Dobra.
Jeszcze bardziej, to kolano powinno iść całkiem w dół.
No. O?
No, tak jak, tak, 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 no. Ale nogi tak samo skręcaj, nie? Czyli, o tak, no. To wiesz, to, to ci z czasem będzie, wiesz, intuicyjnie wychodziło.
Ale mi się lajkowo od razu porusza.
No bo to jest po prostu wtedy łatwiej dosiadać chyba, nie? I, i utrzymać się.
Tak, no łatwiej jest dosięgnąć też, yy, lepszy, lepiej ci się trzyma równowagę, jak masz blisko środek ciężkości, a wiesz, blisko ściany, no nie?
Dobrze, pięknie.
Eee, spokojnie.
Tu to tam. Kajtek, to jest easy, nie?
I tu same żółte, tak?
Same żółte na razie. Później z żółtego na niebieski wchodzisz i z niebieskiego na czerwony.
Dobra.
Na czerwonym jest siedemdziesiąt siedem chwytów.
Siedem, ojej.
To jest trudność chwytu?
I to nie e, po pierwsze trudność tylko, no i dłuższe, i wiesz, mniejsze później są tanie.
Aha.
O, tu jest ten.
Ale moc.
Kurde, no to już pod, yy, pod skosem takim.
Tu, tu jest, tu jest. Nie ten, nie ten.
Dobry.
Niebieski, niebieski, niebieski.
Dobry. Dawaj.
Nie żywiołem.
Dawaj.
No, to Kajtek, to spokojnie, stary.
Kurka. Jest moc. Jest moc.
O czym ty mówisz? To początek.
Jest moc. Dobry jest.
Taki rest trochę też można robić, nie? Że
Wiesz co robić?
Ale widać, że dla niego to jest takie spokojne.
Znaczy, to tak się wydaje... O, i tu jest fajny ten myk. Patrz tu. Po krzyżu jest ciul ciężko. Ten, ten, ten. Później masz pomarańczowy na dole i czerwony na dole. Dobrze.
Wow.
Super. Zielony teraz po prawej. I znowu zielony tutaj. dwadzieścia cztery.
Uuu, to cały tu.
jest dłuższa trasa.
Jest mocy dużo. Dużo, dużo.
Tu już trzeba bardziej na spokojnie wszystko, nie? Tak właśnie.
I tu do góry?
Na pełnym skupieniu.
Góry. I tam jest ostatni z żółtego.
Kurczę, długo.
I z żółtego już schodzisz niebieski. I cały czas niebieski lecisz, nie?
Ale że jak, że wracasz tam, czy?
Tak, no brat, no zobacz, jest niebieski teraz.
Ja ty to słyszysz, Mateusz?
Masz teraz niebieski.
Co tu się dzieje?
I tak jak będzie teraz po niebieskich szedł. No to był ostatni żółty.
Ja już pompę czuję trochę od tych <laughs> pierwszych prób, nie?
To, to, poczekaj, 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 poczekaj.
Ja już pompowany jestem. Ja, ja już ledwo kamerę trzymam. <laughs>
Tam, tam już jest kijowy chwytów, uwierz.
Jest moc, dużo mocy. Jej, ale ciężko kamerę się trzyma.
No, no.
No, siadło mi tutaj tak, jak ostatnio tutaj na przykład.
No.
Zobacz później, jak ja się wypompuję.
Ale jak w Ninja Polinie na przykład szedłem, takiej rozwieszonej, to tak samo było, że jak były ręce zgięte, yy, to się szybko pompowało bicepsy i przeremona, nie? Więc trzeba być na prostych dłoniach i mieć ciężar ciała na nogach. Yy, bardziej
To prawda, żeby była, by był ten środek ciężkości pomiędzy górą a dołem.
O, tu jest lipa, nie?
Długo.
tu w kącie i te przejście takie na, na drugą ściankę.
Pokazywać ci kajtek?
Ale moc.
Później masz niebieski za tym.
Ale moc.
O, ten.
Ładnie, ładnie.
Ty w ogóle na sufit, ty tam też są te chwyty.
No co, patrz.
Okej, teraz mydełko. A resztę nawet nie widzę. Bo pewnie po drugiej stronie. No.
Ale mistrz. Ładnie, ładnie, bardzo pięknie. Tak, Mateusz Karbowy, powiedz kilka słów. Jak się czujesz i zapatrujesz na ten tor?
Także jesteśmy teraz na salce wspinaczkowej, tutaj nagraję naszych e, nauczycieli, sensejów, którzy nas uczą.
Tak jest. Naszych nauczycieli. Nagram też siebie. Witamy, witamy.
Witamy, witamy serdecznie i próbujemy jeszcze raz zrobić ten odcinek, tym razem dopiąć chwyt.
<laughs> Jest dobrze. Dawaj.
Więc uwaga.
Będzie motywacja. Dawaj. Dobrze. Szybciutko, pięknie. Tobie to tylko...
I już powoli, powoli tu.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Kurde, za szybko zrobiłem.
A, za szybko znowu. Jedyny wasz błąd, za szybko.
Ja wiem, bo my chcemy szybko, żeby to przejść, a później błędy popełniamy.
Spokojnie, powolutku. To nie jest to.
Jest moc.
Myślcie, że jesteście nad przepaścią. Trzeba złapać pętlę.
Dawaj, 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 dawaj.
Pod tobą, pod tobą jest dzika lawa, uważaj.
O, właśnie.
Musisz to zrobić, żeby dostać się na most.
A kurde, teraz już za bardzo się nakręciłem po prostu.
Już, już jest pompa.
Trzeba, trzeba spokoju robić.
Trzymaj. <laughs> Robisz to, teraz jest twoje.
Nie wiem, czy ja źle nacelowuję.
Dawaj i mocno, dawaj, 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 siła, siła, elegancko.
Mocno, teraz to będziesz miał. Tak, dobrze.
Jest! Kurde!
Nogi trzymałeś w końcu, nogi.
Jest mocy, dużo.
Ale, ale to, że powiedzieliście wtedy, że masz to, to mnie też tak zmotywowało, żeby to zrobić.
Dużo.
Dobra, zielony, wyżej, pięknie.
Tutaj, elegancko.
Później masz szary.
Tak jest.
Dobrze, idzie z tym.
Super, super. Szary, później masz szary do góry. To musi się dobrze wybić.
I prawą rękę. Up, dobra.
Dobry.
Dobra, niebieski.
U góry. Elegancko.
Super.
Dobrze.
Prawa ręka.
Niebieski po środku.
Dzięki za słuchanie
Dobra, pomarańcz.
I teraz albo tak sięgniesz, wiesz, prawą ręką albo lewą. No, próbuj prawą.
Dobrze, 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 dobrze.
Dawaj, dawaj.
Elegancko.
Widać, że siła.
płyty winylową.
Dobry.
Jak na pierwszy raz to...
Jest siły dużo.
Dawaj, dawaj. Elegancko.
Wojownik ninja.
Niebieski.
Dobra. I tam masz za sobą taki szary.
Dołóż tutaj, dołóż lewą rękę do niebieskiego.
Wybraliście
Lewą do niebieskiego.
Jest mocy dużo.
Tutaj jest.
Tu masz, dobra.
I teraz będziesz musiał nogę lewą dać tutaj.
Czekają na Was Spotify.
Dobry.
I tu masz.
I tu masz. I pomarańczyki.
I pomarańcz. Ja od razu sięgam do pomarańczy.
Elegancko. Prawa ręka.
A przeskoczę to.
Elegancko.
<laughs> Nie wierzę.
Lewa. Lewa zielony. Dawaj, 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 dawaj. Trzymaj, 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 trzymaj. Elegancko. Szary. Trzymaj, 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 trzymaj.
Kuba.
Dawaj nogi, nogi. Elegancko.
Pięknie.
Dołóż rękę.
Rozgrzał się.
Niebieski. Elegancko. I teraz schodzisz nogami. Schodzisz, schodzisz. Nisko, nisko, nisko.
Ja tu siłą nadrabia.
Nisko.
No on silny jest, bardzo silny.
Prawa ręka na tą ścianę. Prawa noga znaczy.
Zresztą czego on nie robi już? <laughs>
Dawaj, dawaj, prawa noga. I postaw sobie prawą nogę, to sobie odpocznij. Elegancko, możesz sobie stanąć.
Kurwa, szpałę trochę.
Odpocznij sobie.
Pierwszy raz, nie? <laughs> Nawet nie wiedziałeś, że potrafisz. Ale przeszedł, przeszedłeś mój punkt.
No.
I teraz lewą rękę będziesz musiał dołożyć tutaj.
Dobrze, dobrze.
Dobry jest, no.
To fajnie, że tu na krzyż złapał.
Gdzie teraz?
Widziałem, że tu na krzyż. I może ja też...
Lewa noga musi być bliżej.
I ten. Dobrze.
Troszkę puściłem trochę.
Jest dobrze.
dwadzieścia centymetrów.
Czułem zapas siły jeszcze?
No i tak, teraz.
Kurde, faktycznie miałeś rację z tym.
Aha, mówiłem, co?
I teraz tak, schodzisz na nogach i następny chwyt masz tutaj, koło kolana.
No. Dobra, to powoli trzeba zrobić na pewno.
Tak, ale nisko na nogach.
No, pięknie, pięknie, pięknie.
Ten?
Tak.
Niżej, niżej, tutaj, tutaj. Tak jest, ten, no. Dawaj, dawaj, dawaj.
Pięknie, super.
Który kolejny?
Tutaj. Dawaj, dawaj, nisko na nogę.
Który?
Elegancko, tutaj. Z drugiej strony. I nisko, nisko, schodź, schodź, schodź. Elegancko. No, zajebiście, dobry, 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 mocny. Następny tutaj, prawą ręką.
Mocniej, mocniej.
Tak, ale tu prawą rękę sobie zobacz. Zobacz sobie tego i przejdź nogami w tą stronę. Dawaj, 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 dawaj.
Teraz nie mam pomysłu, wiesz? Jak to zrobić?
No i przechodzi, przechodzi. Delikatnie, cały czas nogami, mały kroczek, mały kroczek.
Prawa noga, prawa noga teraz do tego.
Albo tak, no, dobry. I tak, no i przechodzisz. Następny tutaj.
Dobry. Długo.
O, ale wyciągnę teraz.
Tutaj, dobra. I teraz tak, prawą nogę dajesz tutaj na stopień. I lewą tutaj.
Te chwyty tutaj na tym nie...
Dawaj, dawaj. Lewą nogą tak delikatnie skręć ją prawą nogę.
Ale sam raz dla niego, dobrze, dobrze.
Dawaj, dawaj.
On ninja to akurat. Ninja moc.
A czujecie, jak wam y, pracuje korpus? Czy głównie tylko góra? Czujecie korpus gdzieś tu brzuch albo lędźwia?
Powiem ci, że ja już nic nie czuję.
Tak?
Ja nie, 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 nie wiem, ja na drugi dzień, nie?
Bo jakoś ja na przykład teraz czuję, jak mi y, korpus się trochę jakby też męczy, nie?
No, bo to tutaj...
Pracuję dużo, nie?
No, ja my się przyzwyczailiśmy, nie? Ale z początku miałem ten zakwasy na bokach, gdzieś tam coś.
Hmm? O właśnie, tu takie zakwasy, od tego trzymania takiej stabilnej pozycji, nie?
Tak, tak, tak. Tej elastyczności, ja na przykład nogi też czułem, bo tak, bo tutaj tu się rozciągnął.
Tak, tak. Tak.
Wiesz, to jest też duże.
Tyle różnych jest tu wygięć takich, nie? Nowy ruch w ogóle.
Patrz.
Fronta to ja wczoraj robiłem, stary, powiesz.
Pokaż im planszę zaraz.
Z piętnastokilowym obciążeniem.
Pokaż im one arma jeszcze jak robisz.
To mało miejsca, ale...
Dasz radę. Live. To, to, to jest live.
Wiem, widziałem na Warriorze.
Ale na żywo to inaczej. Zobacz.
Super, ej, ej.
Zobacz, zobacz.
Masakra.
To jest człowiek, to jest człowiek rozpierdol, jeżeli chodzi o technika, naprawdę, nie?
Uff.
O, co ty gadasz?
Pięknie. Pięknie. Zaraz wam to wyrwie.
Eee, jak? Co ty?
Leci, leci chłopak.
Kur...
Pięknie, pachnie.
Nie będę robił na gumie, kurczę, nie ma co. Dałeś poprzeczkę za nisko.
Dobrze, dobrze. Żeby wlazło, nie? Nawet po przerwach, ale żeby było sześć nawet.
No, nie mam jeszcze takiego dobrego chwytu, ale ja się nauczę, spokojnie.
Albo pięć.